Ja jestem JiMix i chciałem was wszystkich bardzo serdecznie zaprosić na kolejny odcinek z naszego Control Warriora, którym wczoraj wygraliśmy jeden mecz i jesteśmy w 14 randze oraz mamy dwie gwiazdki. Oczywiście przechodzimy do rankingu i zaczynajmy. <clears throat> Przepraszam, mam lekką chrypkę. <clears throat> Kurde. Mam lekką chrypkę, nie wiem dlaczego. <clears throat> Za chwilę powinno się wszystko ustabilizować, a nasza gra powinna się znaleźć. A więc tak, plan jest na razie taki, że będę przez chwilę nagrywał Hearthstone'a. Będę nagrywał przez chwilę Hearthstone'a do momentu, kiedy nie dojdę w South Parku do praktycznie końca gry. <laughs> Tak, chcę skończyć serię z South Parkiem, tak jak tam powiedziałem wcześniej. Chcę mieć po prostu to już za sobą. Mieć... Dobra, jakie karty? Łomot można zostawić, Akolitę można zostawić, No. Wiecie co, ja bym Akolitę wywalił i walnięcie zostawił w sumie, bo to zawsze się przyda na jakieś tam tury. Tak, szukamy toporka na pierwszą turę, ale też trzeba pamiętać, że są tylko dwie karty na 30, więc trzeba mieć w głowie coś, że... No witaj kolego, witaj, ciebie wyciszymy, żebyś nam tutaj nie przeszkadzał. Trzeba mieć w głowie po prostu, że nie zawsze dobierzemy ten toporek, tak? Że on jest jednak trudny do dobrania. Dość, gramy kurde niestety na C'Thun Druida. To jest, no Jezu, jeszcze ma taki fajny start, zobaczcie. To jest najlepszy start chyba na C'Thun Druidzie, jaki można mieć. No ale dobra, no kontynuujmy, może nam się jakoś uda z tej sytuacji wyjść. Plan jest ogólnie taki, że znowu mam tą grę South Parka, tylko że tak jak mówiłem, nagrywałem to wcześniej na laptopie. Na laptopie robiłem ostatnio formata systemu i straciłem wszystkie save'y przez wirusa. Straciłem wszystkie save'y, straciłem wszystkie możliwości, więc muszę dojść z powrotem do tego momentu, gdzie jestem w South Parku, gdzie byłem właściwie na odcinku, <laughs> nie gdzie jestem, tylko gdzie byłem. I wtedy, kiedy już tam będę, odpalę po prostu nagrywanie i pokażę wam już grę do końca, tak? Bo jednak przyznaję, trochę długo ta seria, kurde, trwa. Miała krócej trwać, a ten... A drugi problem jest taki, że chciałem dzisiaj nagrać Assassina i Assassin's Creed Rogue, bo chciałem wam rzucić Hearthstone'a i Assassina, ale niestety Assassin postanowił się zbuntować. Dobra, dobierzmy sobie kartę. Assassin postanowił się zbuntować przeciwko mnie i kurde, nie wiem dlaczego, ale cały czas piszę acc.x, czyli Assassin's Creed.exe się wyłącza. Pisze, przestał działać i no i w kółko się cały czas to samo pokazuje, więc przez co nie mam zielonego pojęcia, jak to naprawić. O Jezus Maria. Może execute? Nie, execute nie, koledzy. Dobra, zaatakujmy tak.
Niestety. Dajmy tak, dajmy tak. No i co? No i gramy, no kurde, trudne to trochę jest. Ta gra jest dość, dość trudna. Ale może się jakoś uda. Tak jak mówiłem, grą na C'Thun Druidzie raczej mamy słaby matchup. Nie wydaje mi się, żebyśmy byli jacyś super ekstra. Jeżeli po prostu go dobrze kontrolujemy, jeżeli uda nam się wyprowadzić te wszystkie jego ketuny i tak dalej, no to może nam się udać, ale jeżeli nie nabijemy sobie tego multi armora, który naprawdę potrzebujemy w tym meczu, to raczej nie widzę specjalnych szans na wygraną. Dobra, rzućmy to. Będzie jakaś większa szansa na reakcję. Pewnie zabije, znaczy znając życie, ja mu przejmę 4-1 i on sobie dobije to pazurem. Ja bym przynajmniej tak zrobił. Tak, dokładnie się na to decyduję. Ciekawe, co dorzuci za 4 many na stół. Opcji ma kilka, ale zobaczymy, co on ma w tym deku. O kurwa, co ja powiedziałem przecież. No tak. Tak, dobrze zrobił. Jest ok, 4-1. Obiecuję też, że trochę mniej postaram się przeklinać na odcinkach, ale ciężko się pozbyć starych nawyków, wiecie o tym. Wiem, że niektórym może to przeszkadzać, ale to jest dość sporna kwestia. Zróbmy tak, tak, tak. I po prostu kontynuujmy. Zobaczymy, co on wymyśli. Mam nadzieję, że uda mi się go zdjąć, bo nie mam innej opcji. Ragnarosa ewidentnie mógłbym rzucić w następnej turze, jeżeli by on nie zginął. W sumie to ja bym rzucił tego Ragnarosa nawet jakby on zginął. Bo mi się wydaje, że to jest chyba najlepsza opcja. Chyba że zasypie cały stół, no to oczywiście Ragnarosa nie rzucamy, bo Ragnaros strzela tylko w jeden cel, tak? Fajnie by było, jakby strzelał tak w dwa na przykład, nie? To by było coś, kurde. Ale no. Może kiedyś powstanie Ragnaros, który strzela w dwa cele naraz. To by było. Dobra. Mroczny Arakoa. Okej, rzucamy Ragnarosa. Ragnaros ma 50 na 50, że go trafi. Liczymy na to, że go trafi. No i patrzmy, co się dzieje. Ragnaros i zajebiście trafił, dobra, super. Super, ekstra. Świetnie, cieszę się. A teraz myślę, że tak. Na pewno jak coś rzuci, to Ragnaros zostanie na stole i tak. Nie wiem, czy on może mi go czymś ściągnąć. Ma tą kartę pewnie na kompost, ale ta karta daje mi kartę tutaj do ręki, więc taki słaby deal z jego strony. Ja raczej nie lubię grać tej karty. Uważam, że jest taka średnia. Śmiałek Krwawego Kopyta właśnie mógłbym wejść teraz na stół.
Lub jeszcze zobaczymy, co dobierzemy. Gromasza raczej na razie pod uwagę nie biorę, nie, to nie ma sensu, ma 27 HP, Gromasz jest raczej naszym finisherem, chyba że naprawdę nie mamy jakiejś odpowiedzi, to możemy go rzucić, czymś tam dopalić i zabić coś, co ma tam 9 życia, tak? Ale oczywiście trzeba pamiętać, że to jest legenda, która może nam wygrać grę końcową, więc warto zaryzykować. Dobra. Czy ja będę ryzykował? Że go trafię? Kamil? Dobra, zróbmy tak, zróbmy tak. Dobierzmy kartę, bo potrzebuję. Tak jak mówiłem, dobieramy kartę, bo jej potrzebuję, nie dlatego, że nie wiem, coś. Zobaczymy, czy się uda trafić. Ragnaros, drugi strzał. Pamiętaj, jest dobra, trafił, pięknie. Dzisiaj ten Ragnaros coś dobrze strzela. Ostatnio jak grałem mecz tym, to Ragnaros strzelał w zupełnie odwrotną stronę. Jak na przykład miał strzelić w 5-7, to strzelił sobie w twarz. A jak miał strzelić w twarz, to strzelił sobie na przykład w 5-10, nie? I tak to wygląda. <laughs> A tutaj na odcinku wszystko perfekcyjnie tutaj się układa, więc na razie nie ma problemów. Przeciwnik też pewnie się irytuje tym, że Ragnaros ma 50 na 50 i mu nagle strzela dokładnie zawsze w to miejsce, gdzie nie powinien, tak? Że on się denerwuje o to. Dobra, jest Bran Miedziobrody, co on tam rzuci? Arakoe. Not bad, not good, że tak powiem. Jakby to zrobić? Rzućmy tą zemstę. Rzućmy egzekuta. Rzućmy tego. Rzućmy to. Zabijmy to. I strzelmy mu w ryj. Na razie jesteśmy w bardzo dobrej sytuacji. Stu mamy pięknie ustawiony. Taunt 2-6. Niedługo będzie pewnie 5-5 albo 5-4. Nie wiem, na co swipe'owałby. Raczej by swipe'ował tego, wrafował, ale ten wtedy jest 5-5, też ma problem. Mamy Gromasza jeszcze na ręce, więc prawdopodobnie jeżeli dobrałbym teraz jakąś dopałkę dobrą do Gromasza, to gra jest skończona w tym momencie. Czekajcie, zobaczę sobie, ile się w ogóle nagrało już. Odcinka nagrało się 8 minut. Dobra, 8 minut. O, swipe'uję, tak jak powiedziałem. Decyduję się na swipe'a i żywe korzenie idzie w Ragnarosa. Dobra. Tylko nie wiem, czy on ma pojęcie, że ja mam Gromasza na ręce. Pewnie sobie zaatakujemy teraz Gromaszem tutaj. Aktywujemy naszego kolegę. Damy sobie pancerzyk, oczywiście Gromasz tutaj. Raczej gra jest skończona, ma jedną kartę na ręce, sorry, ma dwie karty na ręce, raczej nie ma szans z tego wyjść. Mamy dokładnie 15 damage'a na stole. Nie wiem, co bym musiał wykombinować. No, ja się napiję herbaty, żeby moje gardło znowu zaczęło działać. Ojej, zapomniałem o Ktunie. No to wykombinował dość solidnie. Mamy dość problematyczne zagranie teraz. Ja bym wykombinował to tak. Rzuciłbym tego. No, tego nie mogę. 50 na 50. Do tej pory dobrze wchodziło.
Próbujemy? Próbujemy. Lubię ryzykować. To, że przegram jedną grę, mi nic nie szkodzi. A, dobra. Ja tak <laughs> szkodzi, kurwa. A, żebym to zrobił fajnie. A, nie wierzę w siebie. Dobra, przegrana. Okej. No, jakby to powiedział słynny profesor, no nie zawsze się wygrywa, tak. Mógłbym spróbować jeszcze, nie wiem, rzucić mojego... Wcześniej mógłbym dać jeszcze nie tą bójkę, poczekać na ten moment, ale też raczej bez sensu mi się to wydawało. Zabierzmy coś. A nie, to nie jest to. To nie jest to. Ej, w ogóle w złej kolejności. Dobra, nie, przegrana, po prostu przegrana i tyle. No niestety, Ketun jakby doszedł mu turę później, to byłoby lepiej, a niestety jedna karta załatwiła nam cały stół. Nie sądziłem, że to jest możliwe, jednak się okazało, że tak. Mieliśmy przez całą grę kontrolę nad stołem, ale no w ostatniej fazie niestety on przejął i tak się to skończyło. Moi drodzy, zaraz zaczynamy już drugą grę, już zaczynamy. A tu dziwne kurwa było, słyszałem coś za oknem, ale dobra, nieważne. <laughs> Nieważne co słyszałem za oknem. Chciałem wam jeszcze powiedzieć, że jest ankieta jakby co w opisie, która, no mówiłem na wcześniejszym odcinku z Control Warriora pierwszym, która właśnie mówi o tym, że jakie gry chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Te gry, które tam wybierzecie, które będą miały najwięcej głosów, powiedzmy za 2 tygodnie sprawdzę, która gra ma najwięcej głosów i jeżeli ta gra będzie miała nie jeden czy dwa głosy, tylko faktycznie będzie te 20 głosów, powiedzmy 20, 21 głosów, od 20 do 30 głosów, wtedy na pewno nagram tą grę, możecie być pewni. Jeżeli nawet ten, to może nawet na następny dzień się pojawi na moim kanale dokładnie ta sama gra, którą wybraliście. Więc myślę, że no możecie sobie wybierać, tak? Tam jest dość sporo gier, dość fajnych gier, typu Uncharted 4, typu Battlefield, Boże, jaki Battlefield, <laughs> kurde, Star Wars Battlefront. O, mamy toporek na start, pięknie. Star Wars Battlefront, co tam jeszcze mamy? Nie takie coś. To źle, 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 bardzo źle. Dobra, zaatakujmy tak. O, zaraz weźmiemy tego sobie rzucimy. Zabijemy ją. Okej. Jakoś dużo pancerza nie dobrał z niej na szczęście. Tam jest dość sporo tych fajnych gier, typu Dark Souls 3 na przykład. To, co chcecie zobaczyć, wtedy Serio. Wtedy naprawdę będziecie mogli zobaczyć, co tam jest. No, dość dobre rozdanie ma nasz kolega, bo ma i akolitę bólu, i płatnerkę. I jakby miał do tego jeszcze tego gula, który ten to już w ogóle miałby zajebiste otwarcie. O Jezus O. I co ja mam tu zrobić? Właśnie kurwa pytam, co ja mam zrobić, koledzy moi. Moi drodzy koledzy, odpowiedzcie mi to pytanie. Nie no, rzućmy to. A raczej nie będę tego atakował. I poczekam. Poczekam, zobaczymy, co scenariusz dalszy przyniesie. Oj, niestety. Ale kurde, to chyba też przegram. Gram na innego Control Warriora. Miał lepsze rozdanie. Dużo lepsze rozdanie. No zobaczcie. W tym momencie raczej rzucamy bójkę. No, najlepiej by było, jakby to wypadło. O czym co wypadnie? Jest problem. Jest problem, bo nie mam tego jak zabić. Niestety nie mam tego jak zabić. A tak jak mówię, ankieta jest za 2 tygodnie będzie sprawdzona. Dzisiaj jest który, już wam mówię. Dzisiaj jest 24. 24. Dzisiaj jest, od dzisiaj za 2 tygodnie równo się ankieta kończy. Wtedy możecie być pewni, że na kanale pojawi się filmik, który to ogłosi. Oczywiście, jeżeli będzie te 20 parę głosów, jeżeli będą te głosy, to na pewno nagram odcinek z gry, którą chcecie, tak? Po prostu najpierw nagram odcinek, który ogłasza, która gra wygrała, ble, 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 a na następny dzień pojawia się od razu tego samego dnia, kurwa, pomieszałem. Jeszcze raz. <laughs> Że chodzi o to, że jak tego samego dnia, co się kończy ankieta, pokazuje się odcinek z, właściwie nie odcinek, tylko filmik, który ogłasza, co wygrało. Dobra, co by tu zrobić? O, można go zaatakować, można rzucić płatnerkę i można rzucić to. Zobaczymy, co zrobi. I pokazuje się filmik, który ogłasza, co wygrało na ankiecie, a następnego dnia od razu po tym filmiku pokazuje się filmik z gry, którą wybraliście. Jasna cholera. Dobra. No dobra, no to spoko. Mogło być gorzej. Niestety. Okej, co by tu zrobić? Można wyrzucić szlama. Ale szlama, kurde, nie wiem, czy nas lepszego nie trzeba trzymać.
Rzućmy tego. Mam 4. Okej. Rzućmy to. Rzućmy szlem. Weźmy te 6. Nie mam za bardzo, nie pozwolę sobie na nic więcej. Przynajmniej mam ten pancerz. Jeśli za chwilę justycjariuszka nie dojdzie, będę miał dość ostry wpierdziel. Mam nadzieję, że jednak dojdzie i będzie dość spoko, ale no szanse na to są niewielkie. Prawdopodobnie po tej grze skończymy nagrywać, bo też nie chcę, żeby ten odcinek strasznie długi wyszedł. No jasny gwint. Ej, no nie wierzę. I w twarz. A Jezus Maria. Jak ja to lubię. Nie, dorzućmy sobie to. Zobaczmy, co wypadnie. Kurwa, miałem najpierw zaatakować, ale fail. Dobra, nieważne. Albo po prostu więcej w twarz, tak? Rzućmy to. Rzućmy to. No i co? No i grajmy. No raczej nie sądzę, żeby te dwa pancerze mogły mnie jakoś uratować. Raczej też nie sądzę, że jedyne, co mnie zabija, to rzezimiot. Albo arkanitowy rozpruwacz. Tak? Nie, arkanitowego raczej nie gra. Rzezimiot, jeżeli by miał rzezimiota, to zabije mnie nawet jakbym rzucił pancerz, więc... Nie, ja po prostu wolałem nie grać w tym momencie pancerza, sądziłem, że kreatura jest dużo bardziej wartościowa, tym bardziej, że on teraz próbuje ją zabić i w tym momencie dobrałem jedną kartę z niej. Drugiej nie dobrałem niestety. Ale mogę rzucić sobie taunta i jakoś spróbować odbudować ten stół. Jest powiedzmy lepiej niż było, tak? O Jezus Maria, naprawdę. Ziomson. Możemy teraz zemstę rzucić, żeby jakoś rozkręcić nasze kreatury. Ojeju, jeju, jeju. 2, 6. A dobra, dobrze będzie. Dobrze będzie. Nie, na razie nie mam opcji na pancerz, ale i tak jest lepiej, bo mam kreaturę 6-3 na stole. Prawdopodobnie jakiś execute czy coś w nią pójdzie, albo ma opcję mnie zabić, więc mnie zabije, tak? Jednak ma opcję mnie zabić. Czy mi się wydaje? Halo? Gościu? Jeden damage masz? Czy może nie masz? O, nie masz. A to not bad ci powiem, not bad. Bo ja sobie zrobię tak, ja sobie zrobię grzmotnięcie tarczą, ja sobie zrobię tak. Jakoś się przybudowaliśmy, możemy zaatakować. Prawdopodobnie, jeżeli w takiej sytuacji by się utrzymało, możemy naprawdę nieźle gościa ścisnąć. Nie wiem, co... On musi mieć teraz na ręce, żeby mnie zabić. Walnięcia 2. Dobra, zabijają mnie walnięcia 2. Co mnie jeszcze zabija? Bitewny szał mnie nie zabija. Co mnie jeszcze zabija? Łomot idzie w przeciwnika, to znaczy w bohatera, kurde, w stronnika. No dobra, młyn jest, spoko. To jest 5-5. To jest okej. Nie wiem co, musiałbym mieć teraz dość dobre top decki, żeby to wygrać. O, na przykład takie. Jak widzicie, dość fajnie się odbudował pancerz. Mamy troszeczkę więcej życia, szybciej od Priesta nawet się uleczyliśmy.
Mamy teraz dwie fajne kreaturki na stole. Przydałby się jeszcze taki aktywator do Gromasza. Wtedy i lecimy za 15 w jedną, lecimy za 5, za 10 w drugą i wtedy wygrywamy, tak? Oczywiście to nie jest zawsze tak kolorowo, ale może się uda być... O, może by się udało. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby tak rzucać. W tym momencie stawiamy na to, że rzuca bójkę, tak? I może jakoś się pozbyć. Jeżeli by trafiło na tą kreaturę, nie wygraliśmy. Jeżeli na tą nie wygraliśmy, jeżeli trafiło na tą, wygraliśmy, tak? Szanse 3, 3, 3, 3, 3, 3, 33 coś procenta, ale się udało, wygraliśmy. Więc druga gra dość ciężka, w ostatnim momencie mieliśmy 1 HP, ale udało się nam wszystko wyprowadzić. Dość dobre top decki były. Ale tak jak mówię, <laughs> gra jest dość fajna, ale też i długa. Dobra, dostaliśmy złoty młyniec, dostaliśmy 10 golda, wszyscy się cieszą, wszyscy radują. Więc pamiętajcie, ankieta w opisie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Czekajcie na kolejne i co, do zobaczenia następnym razem. Ja was żegnam i życzę miłego dnia.